No i po Kaczyńskim. Przepierdolił wczoraj głosowanie Lex Kaczyński, zwany również Lex Konfident. Yy, I to nie głosami opozycji, moi drodzy. Tam jedna trzecia Zjednoczonej Prawicy głosowała przeciwko albo nie przyszła. Chodziło o tej ustawie. Kaczyński chciał startować przed pandemią donosicielstwem wzajemnym. Yy, W tej ustawie chodziło o to, że jak wszedłeś do roboty i tam się zaraziłeś, byłeś pewny, to szedłeś na milicję i ta milicja zaresztowała współpracownika, któremu powiedziałeś, że on cię zaraził i on ci płacił odszkodowanie. Genialne, on by wygrał z pandemią, czyli każdy na każdego miał donosić, kogo się niby zaraził, policja by to badała, szliście do sądu, dostawaliście hajsy od osoby odszkodowanie. Ja pierdolę. Dlatego ja uważam, że to jest koniec, w ogóle on nigdy nie sygnuje własnym nazwiskiem ustawy żadnej nie wprowadza do Sejmu, a wczoraj to zrobił. Sygnuje znaczy podpisuje dla wyborców PiSu informacja. Generalnie ja myślałem, że się zacznie od Pegasusa wszystko sypać, ale moim zdaniem, serio mówię, zaczęło się w tym momencie, bo teraz Kukiz i reszta zobaczysz, że się sypie, szczury uciekają z tonącego okrętu, komisja powstanie, wyjdą syfy i Kaczyński pierdolnie. Pozdrawiam.